Jeśli myślisz, że rak pojawia się tylko na starość, to się mylisz, bo coraz więcej osób około 30 choruje na raka jelita grubego i często od razu w stadium zaawansowanym. Wczesne wykrycie może uratować Ci życie. W ostatnim roku widzieliśmy nietypowy wzrost liczby młodych pacjentów i, jak mówiłem wcześniej, u osób młodych praktycznie nie ma skutecznych metod przesiewowych. Na przykład niedawno spotkałem 37-letniego mężczyznę z rakiem jelita grubego w stadium czwartym. Opowiadał, że przez długi czas leczył się na hemoroidy. Niestety mógł być zdiagnozowany wcześniej, ale lekarz go nie wysłuchał i choroba się rozwinęła tak, że w wieku zaledwie 37 lat znalazł się w stadium 4. U kobiet badania przesiewowe to głównie cytologia i mammografia w wieku około 35 do 40 lat, poza tym praktycznie nie ma innych testów. W przypadku raka jelita grubego obecnie zaleca się rozpoczęcie badań takich jak Cologuard albo kolonoskopia od 45 roku życia. Powód, dla którego obniżono granicę wieku z 50 na 45 lat, to właśnie rosnąca liczba zachorowań u osób młodszych. Nie lekceważ tego. Chcesz znać wczesne sygnały ostrzegawcze? Napisz w komentarzu „zdrowie”.